Fryzjer, główna postać polskiej afery futbolowej, od wczoraj jest we wrocławskim areszcie. Zbadają go biegli sądowi. Przed niedzielnym meczem Śląska z Hanowerem powstaje specjalne ogrodzenie bezpieczeństwa dla kibiców. dwudziestego trzeciego sierpnia we Wrocławiu rozpoczyna się Forum Musicum. Będzie dużo dawnej muzyki tanecznej. Magda Furman, dzień dobry. Ryszard F., pseudonim Fryzjer, oskarżony o korupcję w polskim futbolu, od wczoraj przebywa we wrocławskim areszcie. Fryzjer trafi na badania lekarskie, na które nie stawiał się przez kilka miesięcy. Po nich sąd zadecyduje, czy oskarżony może brać udział w procesie.
Długo kazał na siebie czekać Ryszard F., pseudonim Fryzjer, wrocławskiemu wymiarowi sprawiedliwości. Mężczyzna przez kilka miesięcy nie stawiał się na badania, nie pojawiał się też na rozprawach. Do Wrocławia trafił dopiero po wystawieniu za nim listu gończego.
W zasadzie dzień po jego wydaniu przez sąd policjanci ze specjalnej grupy poszukiwawczej ustalili miejsce pobytu Ryszarda F. On akurat jechał w tamtym czasie samochodem, był niedaleko Głogowa i tam został na drodze zatrzymany.
Spod Głogowa do Poznania, a stamtąd do aresztu we Wrocławiu. Ryszard F. trafił w poniedziałek. Czekają go badania lekarskie, na które wcześniej się nie stawiał. Informacji o dacie przeprowadzenia badań śledczy nie ujawniają.
W najbliższych dniach po przebadaniu przez biegłych sporządzą opinię na okoliczność, czy może brać udział w toczącym się postępowaniu, a jednocześnie czy może odbywać karę pozbawienia wolności.
Bo fryzjer skazany już prawomocnym wyrokiem sądu za korupcję w polskim futbolu ma do odbycia jeszcze część kary. Następny proces z jego udziałem miał ruszyć ponad pół roku temu. Ryszard F. skutecznie unikał policjantów, którzy próbowali doprowadzić go na niezbędne badania lekarskie.
Policjanci musieli udać się pod wskazane adresy w dokumentach sądowych. Pod tymi adresami znanymi sądowi Ryszard F. nie przebywał, więc nie można go było doprowadzić na te badania w określonym przez sąd dniu.
Teraz, gdy fryzjer jest już w areszcie, sprawa może nabrać tempa. Na jej początek czeka jeszcze trzydziestu ośmiu oskarżonych. Kolejnych czterdzieści osiem osób postanowiło dobrowolnie poddać się karze.
Wrocławski stadion zmieni się nieco przed czwartkowym meczem Śląska z drużyną Hanoweru. Kibice gości zobaczą mecz szczelnie odgrodzeni od fanów Śląska. Trwa montaż metalowych barier, które mają zapewnić bezpieczeństwo w trakcie tego i kolejnych meczów na wrocławskim stadionie.
Wygrodzenia bezpieczeństwa to fachowa nazwa tego, co powstaje na wrocławskim Stadionie Miejskim. Dwumetrowe metalowe ogrodzenie to pierwsza rzecz, jaką zobaczą kibice gości już na parkingu stadionu.
Goście przyjezdni będą tutaj dowożeni w eskorcie policji, następnie będzie ich przejmować ochrona obiektu, a później specjalnymi właśnie takimi ścieżkami dostępu będą dochodzili do trybuny X na stadionie.
Trybuna X na wrocławskim stadionie to miejsce, na którym jeszcze kilka tygodni temu fani Podgoricy starli się z kibicami Śląska. Podobne sytuacje mają się tu więcej nie powtórzyć. Budowę wygrodzeń zarządziła Ekstraklasa, w ramach której mecz we Wrocławiu zostanie rozegrany już w najbliższą niedzielę.
To są wygrodzenia, które mają zapewnić jak najlepsze i najbezpieczniejsze dojście kibiców, gości przyjezdnych na, na ich trybunę X. W zależności od tego, jak się goście będą zachowywać, to, to działa jak gdyby w dwie strony i ochrania ich, i ochrania też cały stadion przed ich zachowaniami ewentualnymi.
Koszt budowy wygrodzeń to osiemset tysięcy złotych. Konstrukcja będzie gotowa już w czwartek na mecz Śląska-Wrocław z Hanowerem w ramach Ligi Europejskiej.
Kasy kolejowe odchodzą do lamusa, przynajmniej na mniejszych dworcach. Przewoźnicy wolą ustawiać automaty. Jedni się cieszą, inni wolą stanąć w okienku, bo dworzec bez kasy to jednak nie to samo.
Na razie bilet M P K, a jesienią także przejazdówkę Intercity będzie można kupić w tym biletomacie komunikacji miejskiej przy dworcu głównym we Wrocławiu. Mennica Polska uruchomi kilkanaście takich punktów w mieście.
Kasy mogą zostać, a, a to dodatkowo jest, nie? To też jest tak fajnie. Może być trochę jakiegoś pamiątki, a troszeczkę nowoczesności, żeby nie było ciężko. Nie?
Może starsi ludzie troszkę więcej mieliby z tym kłopotu, ale jednak trzeba iść z duchem czasu, więc myślę, że pozytywnie raczej.
W biletomatach zapłacić można tylko kartą, ale i tak są one coraz bardziej popularne. Kasy biletowe na dworcach można znaleźć we Wrocławiu już tylko w trzech miejscach: na dworcu głównym, Mikołajowie i Nadodrzu.
To stanowi o życiu albo śmierci czasem mniejszego dworca. Natomiast nowe kanały dystrybucji również są potrzebne, szczególnie dla ludzi młodych, bo oni, że tak powiem, bardziej chętniej korzystają z automatów biletowych, czy też ze sprzedaży biletów w internecie.
To i względy ekonomiczne sprawiają, że kasy w mniejszych dworcach odchodzą do lamusa. Przewoźnicy wolą ustawić automat, chociaż wielu podróżnych chętniej korzysta z tradycyjnej kasy.
Jesteśmy przyzwyczajeni, raczej więcej informacji się dostanie w razie czego i o której godzinie. Lepiej jest po prostu.
Można od razu porozmawiać, zapytać. Także mi się wydaje, że wygodniej, no chyba że ktoś lubi inaczej. To.
W sytuacji, jeżeli nie ma kolejek, to chyba E, Prościej jest chyba rozmawiać z człowiekiem niż z automatem.
Na pięciu odnowionych wrocławskich dworcach przewoźnicy kas jednak nie ustawili. Dworce stoją puste. Kolejny Wrocław Brochów po remoncie miejsca na kasy mieć będzie. Nie wiadomo jednak, czy kiedyś one tam staną.
Decyzja należy tutaj do przewoźnika, bo to on decyduje, czy kasę chce otworzyć, czy kasy nie chce otworzyć. Natomiast czasem ze strony podróżnych, e, którzy do, się z nami kontaktują, e, no jest, jest nostalgia za kasami i, i każdy chce mieć tą panią w okienku.
Nieważne jak, ważne, że kupiony, bo bez biletu wsiadać nie warto, nawet do pociągu byle jakiego.
W ubiegłym tygodniu mówiliśmy o obniżaniu krawężników dla rowerzystów. Teraz powiemy o wynikach badań natężenia ruchu rowerowego. Opublikował je Urząd Miejski Wrocławia. Wynika z tych badań, że liczba cyklistów wzrasta, a z roweru chętniej korzystają mężczyźni.
Pieszo, samochodem bądź komunikacją miejską. Niekoniecznie, bo przecież można jeszcze rowerem. A jak się okazuje, ten środek lokomocji cieszy się we Wrocławiu coraz większym uznaniem. Od dwa tysiące dziesiątego roku liczba rowerzystów wzrosła ponad dwukrotnie.
Zostały przeprowadzone badania natężenia ruchu rowerowego. No z tych badań wynika to, że wrocławianie coraz częściej korzystają z rowerów i coraz częściej podróżują rowerami.
Badania natężenia ruchu rowerowego zostały przeprowadzone dokładnie między czwartym a siedemnastym czerwca w godzinach porannych i popołudniowych. Wynika z nich, że największy ruch rowerowy odbywa się na ulicach Powstańców Śląskich i Swobodnej. Średnio w godzinach badań przejeżdżało w tych miejscach ponad dwa tysiące cyklistów. Co ciekawe, podczas badań zwracano uwagę na płeć kierujących rowerami.
W sześćdziesięciu trzech procentach jednak rowerzyści to mężczyźni podróżujący w godzinach popołudniowych.
Tegoroczne badania natężenia ruchu rowerowego we Wrocławiu odbyły się po raz czwarty. Pierwsze przeprowadzono w dwa tysiące szóstym roku, a następne w odstępie co dwa lata.
Dolnośląscy ratownicy i stróże prawa mają pełne ręce roboty. W rejonie panuje plaga szerszeni. Policjanci zatrzymali pijanych rodziców opiekujących się małymi dziećmi, a także pijanego kierowcę cysterny z chemikaliami. Trwa także śledztwo w sprawie niedawnej strzelaniny we Wrocławiu.
W ostatnich dniach we Wrocławiu i powiecie wrocławskim można mówić o pladze szerszeni. Dziennie Straż Pożarna dostaje aż trzydzieści zgłoszeń z prośbą o przyjazd i interwencję, czyli usunięcie gniazd.
Mamy taki środek, który je troszeczkę, tak krótko mówiąc, zwala z nóg. One takie są pół, półprzytomne i wtedy staramy się ten kokon po prostu złapać i Mamy taką specjalną skrzynkę.
Szerszenie w skrzynkach wywożone są z miasta i wypuszczone w miejscach, gdzie nie ma ludzi. Skąd teraz ten wysyp owadów? Wysokie temperatury sprzyjają temu, że szerszenie wylatują z gniazd i w ten sposób niepokoją mieszkańców. Kokony gniazd pojawiają się na strychach, w opuszczonych budynkach, na działkach, drzewach, dosłownie wszędzie. Owadów nie można lekceważyć. Użądlenie szerszeni może wywołać reakcję alergiczną. Szczególnie niebezpieczne są dla dzieci, a to oznacza, że lepiej samemu nie usuwać niepożądanych sąsiadów. Straż pożarna jest do tego odpowiednio przygotowana.
My mamy specjalny uniform do tego, do tego celu, mamy taki opryskiwacz, który nam pomaga właśnie z taką długą lancą, żeby je tam troszeczkę y, właśnie do tego stanu y, takiego uśpienia do, doprowadzić.
Szerszenie pojawiają się wczesną wiosną i są do końca września. Tak więc jeszcze nie raz z pewnością będziemy mieli z nimi do czynienia. Straż Pożarna we Wrocławiu i powiecie wrocławskim przez cztery miesiące miała ponad tysiąc czterysta interwencji związanych z owadami. Dwie pijane matki trafiły do policyjnego aresztu w powiecie złotoryjskim. Obie zostały zatrzymane w swoich mieszkaniach.
W pierwszym przypadku dwudziestopięcioletnia nietrzeźwa kobieta miała prawie półtora promila, opiekowała się trójką swoich dzieci, ośmiu- i dwuletnim chłopcem oraz roczną dziewczynką.
Dzieci, żeby się nie nudziły, do zabawy dostały pustą butelkę po wódce. O opiekę nad trójką dzieci matka poprosiła osoby z rodziny. Niestety nic z tego nie wyszło.
Zawołany przez nią członek rodziny przyszedł, żeby zaopiekować się dziećmi. Okazało się, że on także jest nietrzeźwy, w związku z czym dzieci zostały przekazane do szpitala.
Druga zatrzymana matka miała zdecydowanie więcej alkoholu w organizmie, bo aż trzy promile. Przebywający w mieszkaniu ojciec dzieci półtora promila. Tutaj pod pseudoopieką była czwórka maluchów od roku do dziewięciu lat. Na razie trafiły do sąsiadki. W obu przypadkach rodzicom grozi do pięciu lat więzienia. Ciężkie pobicie trzydziestoletniego mężczyzny przez zamaskowanych napastników w czwartek na Maślicach. To prawdopodobna przyczyna strzelaniny w piątek przy ulicy Świeradowskiej. Osoby z kręgu skatowanego kijami baseballowymi mężczyzny chcieli wyrównać porachunki i przyjechali kilkoma samochodami na Gaj, skąd byli napastnicy, członkowie kilkunastoosobowej grupy przestępczej. Sprawcy pobicia byli jednak uprzedzeni o odwecie. Byli uzbrojeni w broń, której następnie użyli. Ranna została jedna z osób, która przyjechała w jednym z samochodów. Trafiła do szpitala. Pobity w czwartek mężczyzna i ten, który został ranny w piątek, nie chcą rozmawiać z policją. Ta razem z prokuraturą nie udziela żadnych oficjalnych informacji na temat zajść.
To samochód ciężarowy z cysterną, który został zatrzymany na autostradzie A cztery w okolicach Legnicy. Jechał całą szerokością drogi. Wszystko wyjaśniło się po tym, jak policjanci stanęli twarzą w twarz z kierowcą.
Po zatrzymaniu do kontroli okazało się, że mężczyzna jest pod wpływem alkoholu. Po przeprowadzonym badaniu okazało się, że ma on blisko trzy promile alkoholu w organizmie.
Cysterna była pełna. O wypadek z takim obciążeniem i taką jazdą nie było trudno.
Kierowca przewoził w cysternie materiały chemiczne, natomiast jak ustalili policjanci, nie były to materiały niebezpieczne.
Kierowca stracił prawo jazdy, ale to nie jedyna kara. Może także trafić do więzienia nawet na dwa lata.
Mamy dla Państwa zaproszenie na nietypowy maraton. Sztafeta Biegnij po nadzieję wyruszy szesnastego września w dniu Hasco-Lek Wrocław Maratonu. Wpisowe, czyli dwieście złotych, zasili konto budowy Przylądka Nadziei, czyli Wrocławskiej Kliniki dla Dzieci Chorych na Raka.
Stanąć na starcie i przebiec chociaż kilometr. Tyle wystarczy, aby wesprzeć budowę Przylądka Nadziei. Wrocławska klinika dla dzieci chorych na raka pilnie potrzebuje nowej siedziby. Dołożyć do niej swoją cegiełkę będzie można już szesnastego września, biegnąc w maratonie.
Odcinki są kilometrowe, ale można też przebiec krótszy odcinek. Różnica polega na tym, że całość wpłaty, jakiej dokonuje uczestnik, jest przeznaczona dla dzieci chorych na nowotwory.
Swój start w biegu po nadzieję zapowiedzieli sportowcy, politycy i podopieczni Fundacji na ratunek dzieciom z chorobą nowotworową. Niegdyś sami leczyli się w klinice, dziś podpowiadają, jak zostać maratończykiem.
Żeby przyjść na bieg, trzeba mieć e, dobry ubiór, e, dobre buty, dobry humor, no żeby nam pomóc.
A pomóc warto, bo wrocławska klinika od lat pomaga i walczy o zdrowie najmłodszych. Personel jak może stara się umilać im trudny czas pobytu w szpitalu. Są wycieczki, rejsy, jest też marzenie, aby raz na zawsze opuścić szpitalne mury.
Dzieci bardzo tej kliniki potrzebują. Nam tutaj zawalił się sufit, pękają stare poniemieckie rury, sale są nieklimatyzowane i w te upały dzieci naprawdę się na tych salach gotują. A zatem ten, ta nowa siedziba jest bardzo, bardzo potrzebna.
Sztafeta Biegnij po nadzieję wystartuje szesnastego września o godzinie dziewiątej trzydzieści. Zapisy trwają na stronie internetowej Wrocławskiego Maratonu.
Od czwartku we Wrocławiu zagości muzyka dawna. Wszystko to w ramach festiwalu Forum Musicum. Tegoroczna impreza odbywa się pod hasłem Uniwersum Tańca. Telewizja Dolnośląska jest patronem medialnym Forum Musicum.
Capella della Torre, czyli zespół piszczków miejskich, wystąpi dwudziestego trzeciego sierpnia podczas koncertu inaugurującego tegoroczną edycję Wrocławskiego Festiwalu Muzyki Dawnej Forum Musicum.
Piszczek to po staropolsku muzyk grający na dętych instrumentach. Były to wówczas instrumenty głośne najczęściej, a owi piszczkowie grali no, na takich imprezach miejskich, na wielkich uroczystościach, grali też do tańca. Także zrozumiałe, że te instrumenty musiały grać głośno.
Kolejne dni festiwalowe upłyną pod hasłem tegorocznej edycji, czyli Uniwersum Tańca. Wystąpią zespoły wykonujące między innymi włoską i francuską muzykę taneczną trzynastego i czternastego wieku. Podczas finałowego koncertu wystąpi zespół o nazwie Orkiestra Wczorajszego Fasonu, wprowadzając widzów i słuchaczy w nastrój przedwojennego dancingu.
Międzywojenne party z muzyką typu tango, foxtrot, walczyk, ale także ze śpiewem. I na tej imprezie publiczność będzie zaproszona do udziału w tańcach. Naturalnie będzie to wieczór spontaniczny.
Pierwsze trzy koncerty odbędą się we wrocławskim Starym Ratuszu. Koncert finałowy na scenie klubu kawiarni Mleczarnia. Festiwal rozpocznie się w czwartek i potrwa do niedzieli. Patronat medialny nad imprezą objęła Telewizja Dolnośląska.
Za chwilę Daria Matuszek odczyta informacje Sport Game. Rano zapraszamy na siódmą i ósmą. Teraz już życzę Państwu miłego wieczoru. Do zobaczenia.